Patagonia w Chile. Czy da się zrobić trekkingi bez agencji? Otóż da się. My zrobiliśmy dwa trekkingi i dwa razy była magia. Na pierwszy trekking wybraliśmy się do Trzech Wież. Jest to szlak bardzo popularny. Pojechaliśmy rano autobusem BusSur.
Po niespełna dwóch godzinach dojechaliśmy do Laguny Amarga, skąd e, podjedziemy jeszcze shuttlem siedem kilometrów do szlaku i ruszymy na szlak, zwieńczeniem którego będą właśnie te wieże. No, cały dzień przed nami.
Za shuttle płacisz gotówką na miejscu.
Zaczynamy.
Trasa do Trzech Wież w parku Torres del Paine jest najpopularniejszym szlakiem. Musisz liczyć się z tłumami. Po drodze na początku widoki zapierające dech, potem już jest nieco gorzej naszym zdaniem, aż wreszcie dochodzisz do wież, które są spektakularne. Na górze obowiązkowa sesja foto i gorąca herbatka na rozgrzanie. Jako drugi trekking wybraliśmy lodowiec Grey, do którego dostaliśmy się najpierw autobusem trzy godziny BusSur do Pudete, stamtąd wyruszyliśmy promem około czterdzieści pięć minut do Paine Grande. Rezerwacja biletu na prom online. Tam rozpoczynają się już trasy trekkingowe. Na całym szlaku widoki nie do opisania. Magia. Trzydniowy bilet wstępu do parku Torres del Paine to koszt trzydziestu dwóch tysięcy czterystu peso chilijskich na osobę, zakupiony online. Podsumowując, wszystko można ogarnąć samemu, szybko, prosto i bez przepłacania. Zapisz filmik, jeśli wybierasz się do Torres del Paine.